Witam, witam w nowej serii Let's Playów, a Let's Playów z Ys. Ys to jest już bardzo stara i zasłużona seria gier zręcznościowych RPG, których pierwsza część wyszła już dobre ponad 25 lat temu, a najnowsza wyszła w zeszłym roku. Zaczniemy niejako od środka, od Ys 6 Ark of Napishtim. Ark of Napishtim zostało wydane po kilkuletniej przerwie. Falcom, tworząc Ys 5, popełniło parę błędów, wskutek których Ys 5 był tytułem, no delikatnie mówiąc, średnim, fanom serii w ogóle nie przypadł do gustu. Dlatego też Falcom skupiło się na remakeowaniu innych części Ys, a także tworzeniu nowych serii, Sora no Kiseki chociażby, Trails in the Sky, aż wreszcie po wielu, wielu latach stworzyło na PC Ys 6. Wielu wątpiło, czy jest jakiś sens po tak długiej przerwie, czy dadzą radę, czy znowu będzie klapa. Na szczęście Falcom podołał zadaniu. Ys 6 jest bardzo świetną grą, opartą na nowym silniku, nowych mechanikach, nowych pomysłach. I choć nie jest to gra bez wad, podłożyła podwaliny na nowoczesne odsłony Ys. Bohaterem wszystkich niemal Ysów jest jeden człowiek, Adol Christin, który w swojej młodości zwiedził praktycznie cały świat jako poszukiwacz przygód, a to oznacza, że w przeciwieństwie do wielu bohaterów nie wpadał przypadkiem w kłopoty, a sam ich poszukiwał po to, żeby im skopać tyłek. A jako genialny szermierz, a także niesamowity szczęściarz, zawsze wychodził na szczycie. Jak to mówią Anglicy. Scena na plaży wieczornej i dziewczyny spostrzegły naszego rudzielca Adola, który jak to zwykle z Adolem bywa, wypadł za burtę statku, stracił ekwipunek i spadnie do poziomu pierwszego. Ciężko ranny, ale nadal żyje. Włosy niczym płomień niejednej dziewczynie zawróciły w głowach.
Doli nieco panikuje. A teraz tradycyjne falkumowe intro. Szkoda, że nie ma anime, przydałoby się. Kiedyś wyszły OVA, ale były dość mierne. A mówię to jako fan serii. Intro za nami. Adol zostaje określony jako Erezjanin. A za Erezjaninami tutaj nie przepadają. To jest dość specyficzna cecha Ysów, a w szczególności Adola w Ys. Adol nie jest niemową. Mówi, całkiem sporo mówi. Problem w tym, że my nigdy nie widzimy, co dokładnie mówi, a mamy jedynie to przekazane w takiej właśnie formie. Adol kiwnął głową. Adol powiedział to i to. Adol zaprzeczył. I tak dalej. Dopiero w Ys Origin bohaterowie mówili i widzieliśmy, co dokładnie powiedzieli, ale w Ys Origin nie było Adola. Przynajmniej fabularnie.
Oczywiście Adol był ciężko ranny, będzie osłabiony. Tak jak już mówiłem. Dziewczyna tutaj jest kapłanką plemienia Reda, cokolwiek by to nie znaczyło. I przeprasza za zachowanie swojego wujka. Podobno są tu jakieś problemy z Erezjanami. Loli znowu spanikowała. Ys Napishtim został wydany, jak już pierwotnie wspominałem, na PC. Został też portowany potem na PlayStation 2 z paroma nowymi feature'ami typu voice acting i modele 3D, a także na PSP. Tak zresztą było i z kolejnymi Ysami. Dopiero 7 i został wydany na konsolki przenośne, a nie na PC. Czego fanowie nie mogą żałować. Przynajmniej PC-towi. Adol spał 3 dni i się zaleczył przynajmniej. Dziewczyna ma na imię Olcha, jest kapłanką Reda. A Adol natomiast wypadł za burtę, kiedy jego piracki statek został zaatakowany przez Rumunów. Rumunowie to jest naród w Europie, niedaleko Wielkiego Wiru. Wygląda na to, że to są i też inni ludzie Erezjanie. Będzie można z nimi pogadać pewnie. Tutaj można NPC-a przepytać na różne tematy. To są raczej informacje czy ciekawostki niż coś ważnego dla fabuły. Można się dowiedzieć o sytuacji i okolicy, a także o świecie. Jesteśmy na wyspach Kanan, wewnątrz owego Wielkiego Wiru. Jesteśmy na wyspie Quatera. Wyspa sama Kanan, zarówno też cały łańcuch wysp jest, a także konkretna wyspa Kanan. Ma równiny i góry i tam żyją Erezjanie. Jest wreszcie wyspa Zemeth, na której są jakieś ruiny. Dziewczynka, która uciekła, ma na imię Isha, to jest jej siostra, która jest bardzo nieśmiała.
Natomiast duży facet to jest Ort, jej wujek, szef tego plemienia. Wojownik i łowca, a także mędrzec. Dobra. Standardowo dość dla Ys możemy teraz po początkowej wiosce połazić, z NPC-ami pogadać. A to dość wysoko skacze. To też mu życie ratuje, to wiecznie częściej niż jego szermierka. Skoki, a także zdolność do przeżycia upadku z wysokości 40, 50, 100 metrów. Ale to będzie w następnym grze let's playowanej w Helghanie. Tutaj jest jeden przydatny NPC, człowiek, Kevin, również rozbitek i handlarz. U niego będzie można kupić różne itemki leczące, a także prosty pancerz. To jest nasz inwentarz, mamy broń, mamy tarczę, nie mamy pancerza. Są akcesoria, sloty, także statystyki u góry Adola, które również tutaj są na ekranie na dole. Misza znowu ucieka. Tutaj jest save point. O, już możemy walczyć. To są zdolności szermierskie Adola, na razie proste dość, ale z czasem to się zmieni. To jest save point. Szef wioski jest przy moście wiszącym na północny wschód. Zajrzymy tam. Walka w Ys jest zawsze bardzo dynamiczna, błyskawiczna. Jeśli tak nie jest, to znaczy, że mamy albo za słaby ekwipunek, albo za niski poziom. A poziom w Ys zawsze robi bardzo wiele, jest niezwykle ważny. Często różnica dwóch poziomów decyduje o tym, czy to my rozklepiemy bossa, czy to boss rozklepie nas. Chociaż też skill gracza, jego zwinność, opanowanie patternu wroga również może bardzo dużo w tej kwestii zrobić. O, już pierwszy poziom mamy. Jednak nawet z poziomem tym koleżkom za wiele nie zrobimy. Spróbujemy jeszcze parę może zdobyć.
Te niebieskie kryształki służą do upgrade'owania broni. Jednak zanim znajdziemy kogoś, kto będzie mógł to robić, to jeszcze dobra chwila minie. Drugi poziom. To też jest pewna zaleta Ys. Poziomy lecą szybko. Dźwięk nie trwa wiele godzin, może pół góra. Niespodzianka, most jest nieco uszkodzony. Adol podziękował szefowi, ale jemu to się wcale nie spodobało. Osobiście by chciał nas stąd wykopać, ale most jest zniszczony. Po drugiej stronie jest właśnie wyspa Kanan. Jest nieco większa od Patery. I tam Erezjanie zbudowali miasto. No ale tak jak widać, most wiszący jest zniszczony. Nie upadł sam, ktoś przepalił sznur. Na dodatek ktoś wtedy zniknął z wioski, kiedy zniszczono most. To było miesiąc temu. Żaden Reda nie ma powodu, żeby coś takiego zrobić, więc na pewno zrobił Erezjan. Erezjanin. Na szczęście to uważałem, że to nie nasza wina, w końcu dopiero co się tu rozbiliśmy. A mimo to nikt nie przepada tu za Erezjanami. No. O. Nawet nie wiem, co mnie zgasiło. Więc jeszcze raz, ale dużo szybciej.
O, kwiatek leczący bardzo się przyda. W Ys 6, inaczej niż chyba w każdym innym Ysie, przedmioty leczące stakują się w inwentarzu i można je używać także w czasie walki z bossami. Problem w tym, że staki mają ograniczoną ilość miejsca, a w czasie walki z bossami nie można zmieniać aktualnie ubranego przedmiotu. Tego trzeba uważać, być przygotowanym. W następnych grach, nawet na tym samym silniku, balans został rozwiązany nieco inaczej i nie trzeba już grindować itemów leczących i chomikować. Jest wszystko ustawione tak, że można spokojnie bez tego sobie poradzić. Oj, się trochę zagadałem i przestałem uważać, co się dzieje. No ale jednak nie mam pojęcia, co mnie wtedy tak ubiło. Pełnego HP. A teraz to już sam sobie jestem. To ostatni fail, obiecuję. Teraz powinno wszystko pójść sprawnie. Seria Ys ma dość ciekawie zarysowany świat, rozwijany właśnie przez wiele, wiele lat, jak wypuszczona była seria. Świat ten jest z grubsza odpowiednikiem Europy, Eurazji. Można parę miejsc umieścić na mapie, kombinować. A, pewnie zatruł mnie. Nie. Anyway. Można parę miejsc umieścić, są odpowiedniki różnych rzeczy. Różnica jest największa taka, że zanim ludzie tutaj się rozplenili, rządziła tu zaawansowana technomagicznie rasa, no powiedzmy bóstw. Do nich należały Fina i Rea, boginie z pierwszej i drugiej części Ys, a także parę innych osób, których jednak nie spotkamy w większości. Zostawili oni po sobie wszelkiego rodzaju urządzenia, artefakty, które właśnie sprawiają kłopoty w czasach Adola. I to często właśnie okazuje się, że finalnym bossem nie jest jakiś demon prawdziwy czy coś, tylko rozregulowane urządzenie, czy zwykłe narzędzia, które ktoś usiłował użyć do własnych niecnych celów.
Adolowi to pada to wszystko jedno. Tak czy siak wszystkim tyłki kopie. Może wręcz mieć doktorat zniszczenia artefaktów. No okej. Dobra, mamy orzeszek leczący, więc chociaż tyle ubiorę. Adol sam z siebie nie posiada żadnych zdolności magicznych, jednak tak się zdarza, że w większości gier, w praktycznie każdej grze, zdobywa artefakty, które mu pozwolą na atakowanie. Najczęściej są trzy żywioły: ogień, lód i piorun, albo ogień, lód i ziemia. Co prawda, jak to zwykle bywa przy szczęściu Adola, przy następnej części znowu te artefakty traci i musi zaczynać od zera. Na szczęście jest dostatecznie dobrym szermierzem, żeby mu to nie przeszkadzało zbytnio. O, dobra. Kwiatek antidotum znowu. No tak. Powinien być już w stanie skopać tyłek tym kolegom. Już 4 razy więcej obrażeń im zadaję na atak. O, już jeden martwy jest. Ale właśnie, wystarczy chwila nieuwagi i mnie zaszarżują. I znowu zginę. Tylko byśmy chyba nie chcieli. Dobra. Nie rozwalając tych ptaków, mogę taklać się w nieskończoność. A że moje miejsce na twardym dysku na nagranie nie jest z gumy, zasuwamy do przodu. Kolejny poziom, dobra, tyle starczy tego. Trochę eksploracji, trochę backtrackingu. Dość standardowo dla Ys. No, już się obawiam, że mnie zatruje.
No fajnie, drugi kryształek. Aha. Żeby upgrade'ować broń do końca, potrzeba będzie wiele tysięcy. Miejsce save'u. Olcha poszukuje nas. Myślała, że coś się nam stało. To jest fontanna modlitwy, Święta Ziemia Reda. Woda tutaj jest przesycona oddechem Almy, używana jest podczas ceremonii oraz do leczenia. Kiedy leczyli Adola, użyli jej tej wody do czyszczenia jego ran. Iszy również nie ma we wiosce. Adol tłumaczy, że uciekła na jego widok. No dobra, to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o ten odcinek pierwszy. Myślałem, że zrobimy więcej, ale nie ma co przeciągać. Do zobaczenia w następnym.